Witam, z tej strony Krzysztof Wojczal. Zapraszam również na mojego bloga krzysztofwojczal.pl, a tym razem krótki komentarz z rana dotyczący tego wydarzenia, incydentu, nie wiem jak to nazwać, czyli uderzenia dwóch prawdopodobnie pocisków rosyjskich w terytorium Polski. No i niestety ofiary śmiertelne, pierwsze polskie ofiary śmiertelne związane z wojną na Ukrainie, konkretnie dwie. I teraz jak tą tragiczną, wydawałoby się sytuację, znaczy nie wydawałoby się, tragiczną sytuację można by było przekuć na korzyść interesów państwa polskiego, interesów naszego bezpieczeństwa narodowego. O tym za chwilę sobie powiemy bardzo krótko. A jeśli podobają Wam się tego rodzaju nagrania, jeśli cenicie sobie ten kanał, zapraszam do wspierania na patronite.pl / Krzysztof Wojczal. Link znajdziecie w opisie do materiału. A teraz dwie rzeczy, z którymi się chciałem z Wami podzielić, tak na gorąco. Pierwsza jest taka, że stało się dokładnie to, co opisywałem jeszcze w grudniu i w styczniu w swoich krytykach do Armii Nowego Wzoru. To znaczy podnosiłem, że musimy inwestować w systemy przeciwrakietowe z tego względu, w drogie systemy przeciwrakietowe, no bo taki był argument Strategy and Future, że te systemy są za drogie i lepiej przyjmować na klatę. I mój argument był taki, że nie możemy sobie na to pozwolić, ponieważ jeden przypadkowy, zbłądzony pocisk może trafić w infrastrukturę krytyczną i Rosjanie będą mogli się z tego wytłumaczyć, że to było przypadkowe, że niechcący i nie wywołamy z tego powodu przecież III wojny światowej, no a straty zostaną poniesione. I to będzie działanie pod progiem wojny, <laughs> mimo że użyta zostałaby po prostu broń. I warunki na Ukrainie, czyli ta wojna, która tam trwa, stwarza możliwości do wykonania takich działań i daje po prostu pretekst. Oczywiście to, co się teraz stało, trudno uważać za celowe działanie, ponieważ trafiono w obiekty cywilne i zabito cywilów. Natomiast czyli na 100% w mojej ocenie to był po prostu nieszczęśliwy przypadek, ale to pokazuje, że to nie musiałby być przypadek, to mogłoby być działanie celowe i taka jedna rakieta mogłaby nam wyrządzić szkodę. Oczywiście gdyby ona leciała w jakąś infrastrukturę krytyczną, to podejrzewam, że zostałaby zatrzymana przez nasze systemy w tej chwili natowskie, które są rozstawione na terytorium Polski. Ona uderzyła zbyt blisko granicy, w wcale nieistotne, w związku z czym nie podjęliśmy tej obrony, więc od razu te krzyki, że nasze systemy przeciwlotnicze, radary przeciwrakietowe, które są rozmieszczone przez NATO, one są tutaj nieskuteczne. One są skuteczne, ale bronią czegoś zupełnie innego. Więc tutaj uspokajam. Natomiast, tak jak już mówiłem, no, Rosjanie nie mogliby jedną rakietą nas skrzywdzić, gdybyśmy mieli odpowiednią ilość i odpowiedniej jakości systemy przeciwrakietowe. W związku z czym musieliby wystrzelić kilkadziesiąt albo 100, albo 150 pocisków, żeby zniszczyć dany cel. A tego się już nie da wytłumaczyć i tego się już po prostu to musiałoby się wiązać z odpowiedzią, a być może wypowiedzeniem wojny przez NATO, a na pewno zdecydowaną odpowiedzią przez NATO. Także samo posiadanie systemów przeciwrakietowych rozmieszczonych w odpowiednich miejscach jest po prostu niezwykle istotne i dokładnie taki przykład opisywałem w swojej krytyce do armii nowego wzoru, że właśnie jednej rakiety, chodzi o to, żeby nie przepuścić jednej, kilkunastu rakiet i chodzi o to, żeby zwiększyć ryzyko po stronie Rosjan, którzy ewentualnie chcąc zniszczyć jakiś obiekt infrastrukturalny, musieliby liczyć się z tym, że muszą dokonać tak dużego ataku, że od razu będzie wiadomo, że to będzie wojna. W związku z czym to by ich odstraszało od takiego działania. Natomiast, no tak jak już widzimy, może w przestrzeń powietrzną polską wlecieć jeden albo dwa rosyjskie pociski i w coś uderzyć. No i tej wojny nie będzie. I no, oczywiście słusznie, bo to jest, no to jest jakby ten przypadek, to wydarzenie jest zbyt małe, żeby miałoby powodować tak daleko idące skutki. Natomiast można sobie wyobrazić, że te pociski trafiłyby w niebronione na przykład jakieś ważne obiekty infrastruktury krytycznej dla Polski. No i co wtedy? Tak więc niestety w tej kwestii znowu się sprawdziło to, co opisałem. To jest jedna kwestia, a druga rzecz, już tak bardziej konstruktywnie, tą sytuację tragiczną można przekuć w naszą polityczną walutę dla Polski bardzo konkretnie, to znaczy już teraz widać bardzo duże zamieszanie. Joe Biden rozmawiał z naszym prezydentem, czego starał się zawsze unikać, jak dotychczas można było obserwować. Ograniczał te relacje z naszym rządem. Jednocześnie były rozmowy na płaszczyźnie z NATO, były rozmowy nawet z Unią Europejską od strony naszego rządu. Także wiele osób, które nawet może nie wiedziały, gdzie jest Polska, w tej chwili już wie, gdzie leży nasze państwo i jak ono jest bardzo ważne, nie tylko z perspektywy bezpieczeństwa regionu, ale i całego NATO, a nawet całego systemu międzynarodowego. A co za tym idzie? Jeśli nasze problemy, czy uderzenie w nasze terytorium jest problemem całego NATO. Teraz wszyscy zastanawiają się, jak NATO czy Stany Zjednoczone powinny odpowiedzieć, czy powinny odpowiedzieć, jak to potraktować, jak bardzo istotny jest ten incydent. To jest duży problem polityczny, ale nie tylko polityczny, po stronie NATO i Stanów Zjednoczonych. Co w związku z tym? W związku z tym jest to świetny argument do tego, by po prostu pokazać na tym żywym przykładzie Amerykanom, że nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo Polski jest równoznaczne z ich bezpieczeństwem, a może nie bezpośrednio, ale pośrednio i jednocześnie jest ich problemem politycznym. A w związku z tym, dalej konkludując, powinni bardziej zaangażować się w pomoc, w rozwój polskiej armii, polskiego bezpieczeństwa i przeprowadzania pewnego rodzaju inwestycji infrastrukturalnych związanych z projektami militarnymi w Polsce. Być może, ja tutaj taki podałem przykład już na Twitterze, na Facebooku, u siebie na kanałach, na mediach społecznościowych, że być może trzeba się starać o jakieś dodatkowe systemy używanych patriotów, które trafiłyby za darmo do Polski, a być może trzeba po prostu uzyskać jakieś może finansowanie, pozyskać jakieś korzystne finansowanie, które pozwoliłoby rozwijać polską armię, jej potencjał, czy jej liczebność, czy modernizację. Przecież mamy takie wielkie plany ambitne i ta sytuacja naprawdę pokazuje, że w nasze ambitne plany dotyczące zwiększania bezpieczeństwa Polski i modernizowania i zwiększenia armii jest interesem wszystkich w NATO i jest interesem Amerykanów. I wydaje mi się, że tu powinniśmy w tej chwili kuć to żelazo, póki jest gorące, bo jest po temu argument i wydaje mi się, że można coś ugrać. Tyle ode mnie, króciutko, ale myślę, że treściwie. Także jeszcze raz zapraszam do wspierania na Patronite. Pozdrawiam i do usłyszenia.